Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jeżeli ktoś kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godny. Już się chyba kilka razy tutaj w naszej wspólnocie Kilku Słów o Słowie dzieliłem tym faktem, że właśnie Ewangelia z 13 niedzieli zwykłej, 10 rozdział Mateusza i to konkretnie zdanie było pierwszym zdaniem, które usłyszała moja dusza. Pierwszym zdaniem z Ewangelii, które trafiło prosto do mojego serca. Przebiło się przez ten taki nawyk słuchania jednym uchem, przebiło się przez niewiarę i nieuwagę i dotknęło jakiejś bardzo czułej struny we mnie, a potem długo nie dawało mi spokoju. Kilka tygodni później, pod koniec lipca, poszedłem na pieszą pielgrzymkę na Jasną Górę i w czasie tej pielgrzymki kogoś bardziej doświadczonego, lektora, kolegę zapytałem, jak znaleźć to konkretne zdanie w Ewangelii, które tak mi utkwiło. Odszukaliśmy je w Ewangeliarzu, w lekcjonarzu mszalnym i od tamtego czasu nie dawało spokoju. Żeby, broń Boże, żadna miłość nie była większa od miłości do Jezusa, a jednocześnie, żeby wszystkie moje miłości, miłość do matki, do ojca, do braci, do sióstr, do ludzi wokół mnie, były głęboko zanurzone w miłości Jezusa, wtedy będą prawdziwe. Do zobaczenia jutro.